Jesienny Festiwal Filmowy to wydarzenie, podczas którego Staromiejską Bibliotekę odwiedzają twórcy filmowi i teatralni, a w ramach przeglądu w kinie za rogiem prezentowane są seanse filmowe. Można obejrzeć wystawy tematyczne czy wraz z artystami przysiąść na ławeczce sław.
Dwudziestego piątego grudnia, kiedy w Białymstoku przychodzi na świat Adam Woronowicz, Hollywood przeżywa wielką premierę komedii kryminalnej Johna Peela Żądło z Paulem Newmanem.
Gościem tegorocznej czwartej edycji był Adam Woronowicz, który podczas spotkania z mieszkańcami gminy Stare Miasto opowiadał o kulisach pracy aktorskiej.
Uświadomiłem sobie taką jedną rzecz, że grając powiedzmy kogoś, kto, tak jak w przypadku tutaj Czerwonego Pająka i Marcina Koszałki, no to szczęście polegało na tym, że pewne sceny musiałem robić w ten sposób, że na szczęście uderzałem młotkiem, prawda, w deskę. No to to było to pozytywne, bo, <laughs> prawda, musiałem uderzać w deskę, a nie po prostu w grającą Julkę Kijowską. No ale nie zmienia to faktu, że kiedy gra się takie role, to yy, uświadomiłem sobie, że mam wyłączone emocje. To znaczy, to jest troszeczkę tak, że ku mojemu jakiemuś, nie wiem, takiemu zdziwieniu, to może złe słowo, ale pewne role gra się na zimno. Po prostu bez żadnego zaangażowania emocjonalnego. Ono jest, istnieje, ale istnieje cały kontekst. Oczywiście uświadomiłem sobie, grając i w Popiełuszce, i grając kogoś, kto przesłuchuje, że jednak lepiej jest siedzieć po tej stronie biurka niż po tamtej. Po pierwsze, mi się wydaje, że łatwiej przesłuchiwać, niż być przesłuchiwanym. <laughs> Po prostu z takiego mojego własnego doświadczenia i też Maćka Kozłowskiemu, którego wspaniały aktor, niestety nieżyjący, aktor Jerzego Hasa, wyrwano paznokcie. Aktorzy, którzy grali, i on był przesłuchiwany, tak bardzo się zagrali, że autentycznie dla Koziego, bo tak go nazywaliśmy w środowisku, wyrwali paznokieć. I Maciek krzyczał wspaniale, ale, ale reżyser nie przerywał ujęcia, bo tak cudownie krzyczał, nie? Okazuje się, że to było naprawdę autentyczne. No tak rzeczywiście, czasem rzeczywiście bywa. No straszna historia, ale zdarzyła się naprawdę.
Spotkaniu z aktorem towarzyszyła wystawa multimedialna zatytułowana Historia kina, na której między innymi zaprezentowano oryginalne kostiumy filmowe z filmu Chopin Pragnienie Miłości. Zainteresowani mogli nabyć książkę autorstwa prowadzącego spotkanie Dariusza Domańskiego, zatytułowaną Stary Teatr wiecznie młody. Tradycją festiwalu jest coroczne odsłanianie nowych tabliczek z nazwiskami artystów, którzy odwiedzili Stare Miasto.
Szanowni Państwo, Po raz czwarty będziemy tą czynność dokonywać, będzie taki namacalny dowód, że ten nasz festiwal jest. To, co nasza animatorka powiedziała, zawsze robiliśmy to na drugi dzień.
Panie Adamie, tak.
Dzisiaj troszkę scenariusz zmieniamy w takiej aurze wieczorowym, wieczorową porą to robimy.
Brunet wieczorową porą.
Ale, ale no, cieszymy się bardzo, że ta ławeczka się zapełnia i zawsze mamy y, gwiazdy no, najwyższych formatów, jeśli chodzi o polską kinematografię. Więc cóż, panie Adamie, cieszymy się, że to pan zasiadł na tej ławeczce i prosimy tutaj symbolicznie tą ławeczkę nam odsłonić, żeby nasi mieszkańcy później już nie mieli wątpliwości i mieli taką piękną pamiątkę.
Odsłonić, tak? Odsłonić, to co? Ciągnę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję pięknie.
W ramach festiwalu obejrzeć można było takie filmy jak Demon, Baby są jakieś inne, Najlepszy czy Mayday.
Jakie piękne.
No takie było założenie, żeby to było nieduże kino, żeby było blisko widza.
Jakie piękne. Ja nie mogę. Wspaniałe. Strasznie się mega cieszę, że takie miejsca jak to są, bo to wielkie święto dla kina. Chodźcie do kina, kiedyś mój kolega powiedział, kończąc spektakl: drodzy Państwo, pijcie wino, chodźcie do kina, kochajcie się, tylko to będziecie pamiętać na starość. Dziękuję bardzo.
Muzyczną oprawę spotkania zapewnił Julian Mere, aktor, wokalista, autor piosenek i pedagog.
Kobiety kochałem, one bardziej mnie. Kiedy odchodziłem, ocierały łzę. W życiu nie mówiłem, basta, nigdy stop. Szedłem swoją drogą jak normalny chłop. W głowie tyle wspomnień, ludzi tyle. Znów nie mogę nocą spać. Przeminiemy, miła, jak motyle, zanim słońce nas przestanie grzać.